Cześć, nazywam się Kamil Brzeziński i chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć troszeczkę o nowym telefonie, czyli Nokia X. Jest to pierwszy telefon tego producenta z systemem Android. <clears throat> Może Wam się to wydać dziwne, ale Nokia stwierdziła, że spróbuje i poeksperymentuje troszeczkę z systemem od Google'a. Chciała też zbudować bardzo tani telefon, który mógłby być pierwszym smartfonem dla użytkownika. Stąd też wygląd łudząco podobny do, do Windows Phone'a, czyli na ekranie znajdujemy aplikację w formie kafelek. Chodzi o to, żeby użytkownika przyzwyczaić do właśnie takiego wyglądu ekranu. Jeżeli już jesteśmy przy ekranie startowym, to warto wspomnieć, że te kafelki są w pełni przesuwalne, dokładnie tak samo jak na systemie Windows Phone. Wszystko działa w miarę płynnie, aczkolwiek ponieważ ten telefon no, nie należy do klasy droższych telefonów, zdarza mu się czasami pewne zająknięcie w wybranych aplikacjach. Na pewno jedną z najlepszych pozycji, którą ma ten telefon do zaoferowania, to jest nawigacja. Nawigacja od Nokii, czyli mapy Here, są naprawdę wykonane z dobrą jakością, świetnie działają, szybko, właściwie bezbłędnie doprowadzą Was do każdego celu. Dodatkowo mogą działać offline, czyli możemy sobie ściągnąć do pamięci wewnętrznej tego urządzenia mapy dowolnego regionu. Niestety ten telefon został wyposażony w cztery gigabajty wbudowanej pamięci. Dla użytkownika pozostaje trochę niewiele powyżej jednego giga, więc jeżeli nie zaopatrzymy się w kartę microSD, no będziemy zmuszeni wybierać za każdym razem, którą aplikację chcemy skasować, żeby zainstalować kolejną. Jeśli już jesteśmy przy aplikacjach, warto wspomnieć, że jest to jeden z niewielu telefonów z Androidem, który nie ma sklepu Google Play. Zamiast niego mamy sklep, sklep Nokii. No niestety no nie jest on póki co jeszcze zbyt bogaty w treści i w aplikacje, ale już powoli pojawiają się aplikacje polskich producentów. Nokia, wypuszczając ten telefon na rynek, twierdziła, że około siedemdziesiąt pięć procent aplikacji, które są dostępne w Google Play, będą na tym urządzeniu działały, ale będą pod warunkiem, że programista czy też wydawca aplikacji zdecyduje się umieścić ją w sklepie. Telefon wyposażony jest w aparat dosyć przeciętnej jakości. Już nie mówię o ilości megapikseli, bo to jest raptem trzy, ale nawet z trzech megapikseli można wyciągnąć dobrą jakość. No niestety Nokia za bardzo się nie postarała. O ile przy dobrych warunkach oświetleniowych ten aparat robi całkiem jeszcze przyzwoite zdjęcia, no to niestety wystarczy, że jest troszeczkę ciemniej i zdjęcia są po prostu fatalnej jakości.
Na moim blogu zamieszczę kilka przykładowych zdjęć wraz z recenzją tego urządzenia. Co jeszcze ciekawego można o nim powiedzieć? Jest to telefon wyposażony w gniazdo na dwie karty SIM. Nokia twierdzi, że przy jednej karcie SIM powinien wytrzymać około dwudziestu ośmiu dni na jednym ładowaniu baterii, co nie do końca jest prawdą. Fakt, że przy umiarkowanym użyciu jesteśmy w stanie no, maksymalnie dwa, góra trzy dni przy bardzo małym używaniu wytrzymać na jednym ładowaniu. O tyle do dwudziestu ośmiu dni jednak troszeczkę, troszeczkę brakuje. Telefon ma bardzo dobrą jakość rozmów, bardzo przyjemną aplikację do, do S M S-ów, ma wbudowanego Facebooka, Twittera, także właściwie jest to, co każdy użytkownik mógłby potrzebować. Z racji tego, że nie znajdziemy tutaj żadnych usług Google'a, są tutaj usługi od Nokii i od Microsoftu, tak jak wspomniałem, mamy nawigację Here zamiast Google Maps, zamiast Google Drive mamy OneDrive od Microsoftu. Także właściwie jest wszystko to, czego potrzebujemy. Aplikacja pocztowa obsługuje Exchange'a, bez problemu możemy podłączyć również nasze konto gmailowe, czy też inne konto w dowolnej, w dowolnej domenie. Bardzo fajną cechą tego systemu jest funkcja Fastlane, czyli jeżeli jesteśmy na ekranie głównym, przesuwając palcem w bok w dowolną stronę, mamy ostatnie akcje, takie jak uruchomione aplikacje, wykonane zdjęcia, notyfikacje, wszystko znajdziemy w jednym miejscu, w jednym wygodnym ekranie. Na górze mamy pasek ustawień i pasek, który standardowo w Androidzie jest wykorzystywany do notyfikacji. Nokia notyfikację przeniosła do, do Fastlane. Znajdziemy tutaj podstawowe ustawienia takie jak włączenie Bluetooth, włączenie Wi-Fi, internetu, ściszanie dzwonka. Jest też dostęp do, do ustawień telefonu. One niewiele różnią się tak naprawdę od ustawień Androida. Podsumowując, jest to całkiem przyzwoity telefon za rozsądne pieniądze. Z każdą kolejną aktualizacją systemu działa zdecydowanie coraz lepiej. Jak go kilka tygodni temu pierwszy raz wziąłem do ręki, zdarzały mu się bardzo często spowolnienia, jakieś błędy, problemy, aplikacje same się zamykały. Właściwie z ostatnią aktualizacją systemu takie problemy się właściwie nie pojawiają. Także śmiało mogę polecić każdej osobie, której nie zależy na dobrej jakości aparacie fotograficznym i takim prostym smartfonie, właściwie pierwszym smartfonie, z którego będą mieli okazję korzystać. Dziękuję.